Piotr Gajek, witam i zapraszam na wydarzenia telewizji regionalnej. Dziś między innymi zginął górnik.
Doznał urazu głowy.
Ile kosztuje trzydzieści siedem tabliczek czekolady?
Grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
Tragedia w kopalni. W wyniku nieszczęśliwego wypadku zginął czterdziestopięcioletni ślusarz, mechanik, mieszkaniec Nowej Wsi Lubińskiej. Mężczyzna pracował w K G H M od roku.
Do tragicznego wypadku doszło w zakładach górniczych w komorze maszyn ciężkich w rejonie G G dwa.
czterdziestopięcioletni pracownik K G H M-u doznał urazu głowy. To się stało przy serwisowaniu rurociągu. Niestety, mimo tego, że i koledzy, i ratownicy pospieszyli z pomocą, w wyniku urazów pracownik zmarł.
Przyczyny i okoliczności wypadku zbada specjalna komisja. W związku z tragedią K G H M ogłosił trzydniową żałobę.
osiemset złotych lub do pięciu lat pozbawienia wolności w przypadku kradzieży. Przekonał się o tym siedemdziesięciojednoletni mieszkaniec powiatu legnickiego, którego łupem padło kilkadziesiąt tabliczek czekolady i dwie butelki alkoholu. Amatorowi słodkich zakupów bez płacenia przyjdzie teraz słono za nie zapłacić. Mężczyźnie grozi do pięciu lat pozbawienia wolności.
Historia czekolady rozpoczęła się ponad cztery tysiące lat temu na terenie obecnego Meksyku. Przez setki lat ludzie wykorzystywali dobroczynne działanie jej głównego składnika i wymyślali coraz to nowsze produkty na bazie ziaren kakaowca. W połowie dziewiętnastego wieku powstał słodki obiekt pożądania – tabliczka czekolady, która do dziś cieszy się niesłabnącą popularnością. W naszym regionie w ostatnim czasie dał się poznać jeden jej wybitny amator.
siedemdziesięciojednoletni mężczyzna, który został rozpoznany przez jednego z interweniujących policjantów. Okazało się bowiem, że mężczyzna ten w przeszłości był zatrzymywany na terenie Złotoryi w związku z popełnionymi kradzieżami sklepowymi.
Tym razem okazało się również, że mężczyzna przyjechał do Złotoryi w określonym celu. Podczas sprawdzenia jego bagażu okazało się, że w reklamówce policjanci ujawnili trzydzieści siedem czekolad i dwie butelki alkoholu.
Choć w reklamówce były zakupy, próżno było szukać paragonu. Podczas dalszych czynności w sprawie słodkiej afery z procentami w tle wyszła na jaw gorzka do przełknięcia prawda.
Dosłownie chwilę wcześniej mężczyzna był na terenie dwóch złotoryjskich marketów i tam dokonał kradzieży tych artykułów. Łączna wartość strat została oszacowana na kwotę ponad osiemset złotych. Mężczyzna został zatrzymany, osadzony w policyjnym areszcie, usłyszał zarzut kradzieży mienia. Grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
Być może siedemdziesięciojednolatek przygotowywał się do obchodów Światowego Dnia Czekolady, który przypada siódmego lipca, a być może za zakupy po prostu zapomniał zapłacić. Pamięć jest na wagę złota, a w jej utrzymaniu prócz bogatej oferty z apteki może pomóc gorzka czekolada i zawarte w niej składniki.
Jest to głównie fenyloetyloalanina bądź też związki kofeinowe, teobromina, które faktycznie wpływają na prawidłową pracę naszego mózgu. Należy tutaj zauważyć, że ilość tych związków w czekoladzie zależy od zawartości miazgi kakaowej, więc im bardziej jest ona ciemna, czyli powinna zawierać przynajmniej te siedemdziesiąt pięć procent tej miazgi kakaowej, tym więcej tych związków w niej znajdziemy.
Spożywanie gorzkiej czekolady poprawia nie tylko nasze zdrowie, ale też samopoczucie. Oprócz pochodnych endorfin, czyli hormonów szczęścia, słodkie tabliczki dostarczają także minerałów takich jak na przykład magnez, potas czy wapń.
Badania dowodzą, że może ona pomagać obniżać ciśnienie krwi, więc jest zalecana w terapii hipotensyjnej. Wpływa też na frakcję cholesterolu H D L, zwiększając jego udział, obniżając też cholesterol całkowity poprzez zawartość chociażby fitosteroli w niej, w niej zawartych. Dodatkowo też może wpływać na obniżenie gdzieś tam ryzyka chorób sercowo-naczyniowych bądź miażdżycy. Także no tutaj wiele w zasadzie jest taka wielozadaniowa.
Czasem warto ulec słodkiej pokusie i skosztować czekolady lub różnych pyszności przygotowanych na jej bazie. Żeby poczuć bogactwo składników czekolady, niekoniecznie trzeba ją zjeść. Produkt ten od dawna znany jest w choćby branży kosmetycznej.
Ma ogromny wpływ na nasze ciało poprzez odżywienie, nawilżenie, ujędrnia naszą skórę, pobudza nasz, nasze krążenie.
Jednak nie powinna usypiać naszej czujności. Dlatego pamiętajmy, jeśli już decydujemy się na czekoladę, wybierajmy raczej gorzką. Dozowana w małych ilościach, a uprzednio opłacona w miejscu zakupu jest naprawdę nieszkodliwa. siedemdziesięciojednoletni złodziej czekolady w miejscu, do którego być może trafi, raczej nie będzie miał dane korzystać z relaksacyjnego masażu z jej użyciem. Jednak bez wątpienia będzie mógł leżeć, a także siedzieć i myśleć.
Dzięki współpracy samorządu powstanie ścieżka rowerowa łącząca Malczyce i Odrę z Jaworem. Projekt wpisuje się w promocję turystyki rowerowej w naszym regionie i na całym Dolnym Śląsku. Na dawnym torowisku w Mierczycach podpisano list intencyjny w tej sprawie.
Ścieżka rowerowa ma powstać na nieczynnej trasie kolejowej. Będzie miała ponad trzydzieści kilometrów. osiem i pół kilometra torowiska przechodzi przez gminę Wądroże Wielkie, która była gospodarzem spotkania.
Spory odcinek, ogólnie cała trasa jest to około trzydziestu kilometrów. Łączących dwa miasta, Malczyce, Jawor, gdzie są też, można się przesiąść na pociąg, są stacje, dworce kolejowe. Myślę, że jest to projekt, który ma szansę rozwinąć się w przyszłości.
Ścieżka ma zachęcać mieszkańców regionu do aktywnego spędzania czasu. Dzięki systemowi ścieżek ma być ona atrakcją dla mieszkańców Lubina, Legnicy czy nawet Wrocławia. Wpisuje się ona również w promocję turystyki rowerowej województwa.
To jest niezwykle ważna dla Dolnego Śląska inicjatywa. Ten list intencyjny, który tutaj został podpisany, to ponad trzydzieści kilometrów dróg, sześć samorządów i stowarzyszenie. Na pewno przy takim działaniu ten projekt znajdzie poparcie Urzędu Marszałkowskiego. Na pewno będziemy zabiegać o to, żeby dofinansowanie było z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Będzie to świetny wypad nad Odrę czy do niedaleko, do niedaleko, niedalekiego klasztoru w Lubiążu i przyjemna dosyć trasa, nie górska, po w miarę prostych, łatwych terenach dla wszystkich, dla całych rodzin.
Pomysł, aby nieczynne torowiska przerabiać na ścieżki rowerowe, przyjechał do tutejszych samorządowców z województwa lubuskiego. Podobne projekty realizuje gmina Ścinawa.
W gminie Ścinawa, ale także w gminie Wołów te trasy już mają nawierzchnię asfaltową, już są wykorzystywane przez cyklistów. Chcemy to łączyć, chcemy rozszerzać projekt, chcemy łączyć jakby rowerowo Dolny Śląsk z atrakcjami tymi nad Odrą, ale także dzisiaj podpisanie listu intencyjnego z tymi obszarami Dolnego Śląska, które są bliżej już gór.
Samorządowcy liczą, że pieniądze na budowę ścieżki znajdą się w ramach nowej perspektywy pieniędzy unijnych.
Jeżeli chodzi o przedsięwzięcie, które chcemy zrealizować jeszcze w bieżącej perspektywie finansowej, to jest to kwota około pięćdziesięciu milionów złotych. Jeżeli chodzi o perspektywę przyszłą, Stowarzyszenie Rzeczpospolita Samorządna, uwzględniając ten odcinek tutaj, o którym mówimy, czyli między Jaworem a gminą Malczyce, zakłada, że realizacja tego drugiego etapu to kwota około czterdziestu sześciu milionów złotych.
Po zdobyciu finansowania z zewnątrz będzie można określić, kiedy pojedziemy rowerem po torach.
A w dzisiejszych wydarzeniach zobaczycie jeszcze maturzysta, jakiego nie było.
Zerwał tą gaśnicę ze ściany, a następnie uszkodził nią metalowe drzwi.
Kolejne wozy za frekwencję wyborczą.
Paradoksalnie taki wóz jest często dla, dla wiosek pewnym elementem integracji.
Dziewiętnastolatek był zdeterminowany, by zaliczyć egzamin dojrzałości. Do tego stopnia, że wspiął się na drugie piętro, wypił, wybił szybę i wyważył stalowe drzwi. Jego pech polegał na tym, że była sobota. Sprawdzian zatem ostatecznie oblał.
Właśnie w sobotę do legnickich policjantów dotarła informacja o próbie włamania do jednej z miejscowych szkół podstawowych. Na miejsce ruszyli dzielnicowi. Na sali gimnastycznej zastali dziewiętnastolatka, który siedział w ławce, jakby czekał na egzamin maturalny. To musiał być niecodzienny widok, szczególnie że obok maturzysty stała rozpylona gaśnica.
Gaśnica była rozpylona. Jak się okazało, wcześniej zerwał tą gaśnicę ze ściany, a następnie uszkodził nią metalowe drzwi. W rozmowie z funkcjonariuszami nie potrafił racjonalnie wytłumaczyć swojego zachowania ani podać powodu, dla którego się tam znalazł.
Dziewiętnastolatek wszedł do szkoły przez okno na drugim piętrze, wcześniej ustawiając pod nim ławki jedna na drugiej. Na tym jego kreatywność się jednak skończyła. Nie potrafił bowiem odpowiedzieć funkcjonariuszom na podstawowe pytanie, po co włamał się do szkoły. Wiadomo natomiast, że spowodował straty na około dwa tysiące siedemset złotych. Grozi mu teraz pięcioletni pobyt za kratami.
Gmina Czernica dała przykład. Teraz czas na kolejne cztery z terenu Dolnego Śląska. M S W I A zapowiedziało kolejną odsłonę konkursu za frekwencję wyborczą. Nagrodą ponownie będą wozy strażackie. To niebagatelna pomoc dla małych gmin, ocenił dziś wojewoda dolnośląski Jarosław Obremski.
Przypomnijmy, resort zapowiedział wyborczą rywalizację dla gmin do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Na Dolnym Śląsku rekord pobiła Czernica, gdzie przeszło trzy na cztery osoby uprawnione do głosowania poszły do urny. W sumie w kraju nowy wóz strażacki warty osiemset tysięcy złotych zdobyło w ten sposób szesnaście gmin. Niebawem samochody trafią do zwycięskich O S P.
W tej chwili są wręczone już promesy, one powinny być we wrześniu, z tego co się orientuję, już dostarczone. Nie, nie za każdym razem jest to tak bardzo szybko, bo, bo czasami to są kwestie zamówień, ale z tego co wiem, M S W I A w tym roku złożyło zamówienia.
Ministerstwo uznało, że pomysł był trafiony, bo już wiadomo, że przed drugą turą wyborów czeka nas także druga edycja konkursu z tą różnicą, że strażackie wozy będą przysługiwać aż czterdziestu dziewięciu gminom z najwyższą frekwencją. Na Dolny Śląsk trafią cztery z nich. Wojewoda podkreśla, że sukces każdej z małych ojczyzn będzie ważny z dwóch powodów. Pierwszy, oczywisty, wiąże się z doposażeniem O S P, drugi z integracją lokalnej społeczności.
Paradoksalnie taki wóz jest często dla, dla wiosek pewnym elementem integracji e, społecznej. Wokół O S P coś się dzieje, to jest jakiś ruch, to jest, nie wiem, odpowiednik trochę koła gospodyń wiejskich, ale w, w, w innej wersji genderowej.
Wojewoda podkreśla, że pod uwagę nie będą brane gminy, które już zwyciężyły. Frekwencja nie będzie również obejmować osób nie będących mieszkańcami gminy. Przewagi nie będą mieć zatem miasta kurorty, w których życie kwitnie właśnie w okresie wakacyjnym.
Głogów to miasto liczące nieco ponad sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, ale korki coraz częściej skłaniają mieszkańców do myśli, że żyją w metropolii. Niegdyś zakorkowane ulice były domeną weekendu, ale dziś to już codzienność. Cierpliwość się kończy, a na rozwiązanie problemu trzeba będzie jeszcze poczekać.
Widok zakorkowanego miasta już nikogo nie dziwi. Z roku na rok sytuacja na Krajowej dwunastce w Głogowie wygląda coraz gorzej, ale w ostatnich tygodniach jest wręcz dramatyczna. Problem dotyka mieszkańców regionu i nie tylko.
Do tych wszystkich elementów związanych ze zwiększonym natężeniem ruchu należy dodać właśnie zwiększoną liczbę pojazdów, która w ostatnich miesiącach przez Głogów przejeżdża, a naprawdę ta liczba z-, zwiększyła się bardzo mocno. Ona jest między innymi spowodowana obecną sytuacją covidowską. Po prostu trzeba to zrozumieć. Em, mieszkańcy przestali jeździć komunikacją miejską, e, komunikacją zbiorową, autobusami, pociągami i jeżdżą samochodami, e, po to, żeby było bezpieczniej.
Diagnoz problemu jest jednak więcej. Kierowcy coraz częściej uważają, że ruch blokuje przejście w okolicy Zamku Książąt Głogowskich. Na jego likwidację nie zgodziła się Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
Przejście dla pieszych na drodze krajowej numer dwanaście w Głogowie na ulicy Bramy Brzostowskiej nie jest w planach realizacyjnych Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Budowa tego przejścia jest inicjatywą miasta Głogowa, natomiast Generalna Dyrekcja jako zarządca drogi krajowej, jeśli będą projekty w tym temacie, będzie je opiniować, akceptować lub nie. Jednak zadanie nie jest w planach do realizacji przez nas.
Wiadomo już, że w grę wchodzi jedynie przejście podziemne. Realizacja tego zadania wiąże się jednak z ogromem prac i raczej nie nastąpi wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Sama budowa tego przejścia też powodowałaby różnego rodzaju komplikacje, w związku z tym w kierunku Starego Miasta należałoby tymczasowo wybudować pas awaryjny, aby ta płynność ruchu była zachowana. To, co mamy, czyli koncepcje, które pokazują nam, co możemy zrobić i w którym miejscu możemy zrobić. Teraz przyjdzie nam zrobić albo bezpośrednio już dokumentację projektową, albo program funkcjonalno-użytkowy po to, żeby później ogłosić przetarg na zaprojektowanie i wybudowanie tego przejścia.
Na domiar złego w nadchodzących dniach G D D K I A planuje remont w newralgicznym miejscu.
W dniach od dziewiątego do jedenastego lipca, czyli to akurat przed samym weekendem, na drodze krajowej numer dwanaście, to jest ulica Bramy Brzostowskiej, planowany jest remont nawierzchni. Ten odcinek drogi jest dosyć intensywnie eksploatowany i nawierzchnia miała dosyć duże uszkodzenia i podjęta została decyzja o wyremontowaniu tej ulicy. Jednocześnie również będzie odnowione oznakowanie poziome. No i aby zminimalizować utrudnienia, prace będą wykonywane w porze nocnej.
Wiele wskazuje na to, że głogowianie i wszyscy przejeżdżający krajową dwunastką kierowcy w korkach stać będą jeszcze przez kilka lat. Problem powinna rozwiązać budowa obwodnicy z drugą przeprawą na Odrze. Aktualnie trwają prace nad dokumentacją, a sama przeprawa powstanie nie wcześniej niż za siedem lat.
Wycieczki rowerowe, zajęcia na basenie, koncerty i warsztaty to zaledwie część propozycji, jakie przygotowano dla dzieci i młodzieży w gminach Polkowice, Ścinawa i Chocianów. Spośród wielu możliwości w poszczególnych lokalizacjach każdy będzie mógł znaleźć coś dla siebie. Zajęcia będą odbywały się w mniejszych grupach i z zachowaniem wszelkich wymogów sanitarnych.
Główną atrakcją dla mieszkańców Chocianowa będzie basen Delfinek, z którego przez całe wakacje można korzystać bezpłatnie.
Jest to oferta wakacyjna, zarządzenie pana burmistrza. Każdy mieszkaniec może korzystać, gminy Chocianów, każdy mieszkaniec może korzystać bezpłatnie z pływalni Delfinek i atrakcji, które się znajdują na basenie. Oczywiście z zachowaniem wszystkich reżimów sanitarnych związanych z COVID dziewiętnaście.
Nie możemy przekroczyć pięćdziesięciu procent obłożenia obiektu, a jako że kolejnym obostrzeniem jest możliwość korzystania z toru tylko przez dwie osoby, więc wychodzi nam tak, że z naszego obiektu może maksymalnie korzystać dziesięć osób naraz, czyli osiem osób w basenie, no i maksymalnie też trzy osoby w saunie fińskiej, która również jest dostępna.
W związku z zaleceniami i w trosce o zdrowie gości obiektu, zarząd pływalni postanowił tymczasowo wyłączyć z użytku część atrakcji.
Na ten moment nasi goście nie mogą korzystać z sauny infrared, ponieważ jest tam zbyt niska temperatura, oraz jacuzzi. To również powoduje rozprzestrzenianie się niewłaściwych wirusów w powietrzu. Poza tym jest bezpiecznie i zachęcamy naszych mieszkańców Chocianowia do korzystania z aktywności fizycznej.
Zajęcia dla miłośników sportów wodnych będą odbywały się także w Polkowickim Aquaparku, który wspólnie z Centrum Kultury w Polkowicach przygotował ofertę wakacyjną dla młodszych mieszkańców.
W akwaparku będzie się, będzie miała miejsce szkółka pływacka, tam również dzieci będą podzielone na dwie grupy i po godzinie będą mogły z instruktorami szkolić swoje pływanie bądź rozpocząć naukę pływania.
Dla dzieci i młodzieży przygotowano warsztaty, które przez całe wakacje będą odbywać się we wszystkich świetlicach wiejskich na terenie gminy, a także w Polkowickim Centrum Kultury w ramach akcji pod hasłem Bajkowe Podróże.
Wszyscy jesteśmy naprawdę pełni pomysłów po tym czasie, kiedy ośrodek był zamknięty i nie mogliśmy w pełni pracować i rozwinąć skrzydeł, ale chcemy przyjmować dzieci, chcemy, żeby one odeszły od komputerów i żeby zaznały trochę więcej radości, bliskości. Dlatego też przez, prowadzimy zajęcia w tym roku przez całe wakacje.
Także w Ścinawie przygotowano ciekawą ofertę pod hasłem Zostań, zobacz co u nas, w ramach której przez całe wakacje będą odbywać się wycieczki piesze i rowerowe. Mobilne zajęcia dla dzieci i młodzieży obejmą między innymi miejscowości Wielowieś, Sitno, Parszowice i Ręszów, które znajdują się na trasie malowniczej ścieżki rowerowej.
I chcemy w ramach, w ramach tego projektu wyjść, wyjść do tych dzieci, które, które, są, które tam mieszkają. Będziemy organizować zajęcia, będziemy robić zdjęcia, będziemy rysować Chcemy pokazać, co w tych miejscowościach się znajduje fajnego do odkrycia, do zwiedzenia.
Dla najmłodszych przygotowano także zajęcia artystyczne, na których wykonają własnoręcznie rozmaite prace, wykorzystując różne techniki i narzędzia. Na wakacyjne warsztaty w Ścinawskim Ośrodku Kultury nadal można się zapisywać. Zajęcia są bezpłatne. Więcej informacji na stronie organizatora.
Właściciele małych firm nie muszą już składać wniosków o umorzenie pożyczki uzyskanej w ramach tarczy antykryzysowej. Powiatowy Urząd Pracy w Lubinie sam sprawdzi, czy dany przedsiębiorca nadal prowadzi swoją działalność.
Zgodnie z przepisami przedsiębiorca musi prowadzić swoją działalność przez kolejne trzy miesiące od uzyskania pożyczki, aby pieniądze zostały umorzone, po czym należy złożyć wniosek do Urzędu Pracy. Od dwudziestego szóstego czerwca w życie weszła nowelizacja, która zakłada, że urząd sam sprawdzi, czy firma wciąż funkcjonuje, a wnioski nie będą już potrzebne.
Rolą Urzędu Pracy będzie sprawdzenie, czy działalność jest nadal prowadzona, czy nie jest zawieszona. Takie informacje dostaniemy z Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej i y, pracownicy Powiatowego Urzędu Pracy po stwierdzeniu faktu, że działalność nadal jest prowadzona, minęły trzy miesiące, możemy umorzyć te pożyczki z urzędu. Także nie ma obowiązku już składania wniosków o umorzenie.
Pieniądze w ramach tarczy antykryzysowej trafiły już do ponad czterech i pół tysiąca przedsiębiorców z powiatu lubińskiego. Łączna kwota pożyczek to około dwadzieścia milionów złotych.
Wydatkowaliśmy już z ogólnej puli czterdzieści jeden milionów, ponad trzydzieści, trzydzieści dwa miliony złotych prawie. Tu sytuacja jest dynamiczna, zmienia się codziennie, z dnia na dzień. Teraz jest początek czerwca, dokonujemy wypłat refundacji wynagrodzeń i dofinansowania prowadzenia działalności gospodarczej, bo zawsze te refundacje akurat wypłacane są w pierwszej dekadzie miesiąca, czyli początek maja, początek czerwca i początek lipca.
Powiatowy Urząd Pracy w Lubinie ma jeszcze ponad dziesięć milionów złotych dla właścicieli małych firm.
Na teraz w wydarzeniach telewizji regionalnej to już wszystko. Dziękuję za uwagę.